DJ Bobo dla milionów fanów na całym świecie pozostaje królem Eurodance, uśmiechniętym Szwajcarem, który z piekarni trafił na największe sceny świata, sprzedając ponad 14 milionów płyt. Jednak za wizerunkiem tego miłego faceta, który nigdy nie tknął alkoholu, kryje się historia traumatycznego dzieciństwa oraz przede wszystkim poważnych oskarżeń o wykorzystywanie wokalistek. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Peter René Baumann przyszedł na świat 5 stycznia 1968 roku w małej rolniczej miejscowości Koliken. Jest to Szwajcaria. Jego matka, Ruth Baumann, była Szwajcarką, a ojciec, Luigi Cipriano, Włochem. Związek rodziców rozpadł się jeszcze przed jego narodzinami, a ojciec ostatecznie opuścił rodzinę, gdy René miał zaledwie 2 lata. Przez dekady nie mieli ze sobą kontaktu. Baumann poznał biologicznego ojca dopiero w 2001 roku, mając 33 lata, a ich relacja odnowiła się na krótko przed śmiercią Cipriano w 2014 roku. To wczesne opuszczenie przez ojca domu było jednak zaledwie przedsmakiem do znacznie mroczniejszych doświadczeń, które miały ukształtować jego charakter i, paradoksalnie, jego publiczny wizerunek. Dzieciństwo Baumanna nie było łatwe. Po ponownym zamążpójściu matki dom stał się areną regularnej przemocy. Mały René był świadkiem, jak jego ojczym, zmagający się z chorobą alkoholową, systematycznie bił jego matkę. Te wydarzenia odcisnęły znaczący ślad, stając się bezpośrednią przyczyną jego późniejszej, trwającej całe życie abstynencji. W wywiadach podkreślał, że ma bardzo zdystansowany stosunek do alkoholu z powodu tych bolesnych wspomnień z dzieciństwa. Całkowita abstynencja stała się jedną z filarów jego marki, takiego wizerunku czystego, wolnego od nałogów artysty, co w świecie muzyki rozrywkowej raczej jest rzadkością. Wizerunek ten, choć prawdziwy w odniesieniu do używek, w przyszłości stworzy uderzający kontrast z serią etycznie wątpliwych decyzji, które zdefiniują jego karierę. Trauma stała się fundamentem publicznej persony, która skutecznie maskowała bezwzględne podejście do interesów. Wychowując się w środowisku rolników i drobnych rzemieślników, nie widział dla siebie innej drogi niż tradycyjny zawód. Zgodnie z oczekiwaniami podjął naukę w szkole zawodowej i w 1984 roku ukończył praktykę jako piekarz i cukiernik. Jednak w tym samym czasie Europę ogarnęła gorączka breakdance i electric boogie, a młody René poczuł, że jego prawdziwe powołanie leży gdzie indziej. Jego akrobatyczny styl taneczny przyniósł mu pierwsze sukcesy. Dotarł do finałowej dziesiątki prestiżowego niemieckiego konkursu tanecznego Disco Kings i zdobył tytuł mistrza Szwajcarii w tańcu pokazowym. Kariera muzyczna zaczęła się od roku 1985, kiedy to zaczął grać jako DJ w domu młodzieży w Aarau. To właśnie wtedy przyjął pseudonim DJ Bobo, inspirowany postacią z komiksu o uciekinierze z więzienia, co w pewnym sensie symbolizowało jego własną ucieczkę od przewidywalnej przyszłości. Już rok później, w 1986 roku, zajął drugie miejsce w ogólnokrajowych mistrzostwach DJ-ów, co otworzyło mu drzwi do profesjonalnych klubów. Lata spędzone za konsoletą dały mu bezcenną wiedzę na temat tego, co porusza tłumy. Wiedzę, która wkrótce miała stać się fundamentem jego muzycznego świata. Pod koniec lat 80. Baumann postanowił przejść od odtwarzania cudzej muzyki do tworzenia własnej. Pod koniec 1989 roku za pożyczone pieniądze wydał swój debiutancki singiel I Love You. Utwór nie odniósł sukcesu komercyjnego, podobnie jak dwa kolejne Ladies in the House
You got no pain, you got no gain. Don't want you to pinch my fame.
i Let's Groove On.
5, 4, 3, 2, 1. Now it's time to have fun.
Mimo to nie poddawał się. Zorganizował serię małych tras koncertowych po szwajcarskich dyskotekach, budując rozpoznawalność i testując swój materiał na żywo. Był to okres ciężkiej pracy, ale także czas, w którym podjął jedną z najbardziej kontrowersyjnych decyzji w swoim życiu. W 1989 roku, w wieku 21 lat, poślubił Danielę Bock. Związek ten od początku owiany był tajemnicą, a jego prawdziwa natura wyszła na jaw dopiero wiele lat później. W swojej autobiografii Baumann przyznał, że to małżeństwo należy do najbardziej szalonych rzeczy, jakie kiedykolwiek zrobił. Zarówno on, jak i Daniela potwierdzili, że decyzja o ślubie nie była podyktowana miłością. Był to czysto pragmatyczny akt, mający na celu rozwiązanie problemu prawnego. Daniela, nie posiadając ani pozwolenia na pracę, ani na pobyt, stanęła w obliczu groźby deportacji ze Szwajcarii. Małżeństwo ze szwajcarskim obywatelem było jedynym sposobem na zalegalizowanie statusu. To wydarzenie ustanowiło pewien wzorzec, w którym cel uświęca środki, a konwencjonalne zasady, czy to romantyczne, czy etyczne, mogą zostać nagięte dla praktycznej korzyści. Ten sam schemat myślowy zdefiniuje później jego podejście do umów z wokalistkami i kwestii praw autorskich. Rok 1992 okazał się punktem zwrotnym. W listopadzie DJ Bobo wydał singiel, który miał wynieść go na szczyty europejskich list przebojów, ale jednocześnie położyć fundament na największe kontrowersje w jego karierze. Utwór Somebody Dance With Me Był kwintesencją rodzącego się gatunku Eurodance. Chwytliwy taneczny refren, rapowe zwrotki i potężna energia. Wokal w refrenie nagrała zaledwie 16-letnia wówczas Emel Aykanat. Piosenka stała się natychmiastowym hitem, zdobywając pierwsze miejsca na listach przebojów w Szwajcarii, Szwecji i Portugalii, a także plasując się w czołówce w Niemczech, Austrii, Norwegii i Holandii. Dla młodego DJ-a ze szwajcarskiej prowincji był to początek międzynarodowej sławy. Jednak ten sukces od samego początku miał dwie mroczne strony. Pierwsza demaskacja nadeszła niemal natychmiast. Uważni słuchacze i krytycy szybko zauważyli, że melodia refrenu jest niemal identyczna jak ta z utworu Somebody's Watching Me
I always feel like somebody's watching me.
autorstwa Rockwella z 1983 roku. Oskarżenia o plagiat były nie do odparcia. Wytwórnia płytowa Rockwella podjęła kroki prawne, a sprawa zakończyła się pozasądową ugodą, na mocy której Baumann został zmuszony do podzielenia się przyszłymi tantiemami z utworu. Jego pierwszy wielki krok ku globalnej karierze był więc naznaczony poważnym naruszeniem praw autorskich, co podważało jego artystyczną wiarygodność już na samym starcie. Drugi, znacznie poważniejszy skandal rozgrywał się za kulisami i dotyczył młodej wokalistki, której głos przyniósł mu sławę. Według wielokrotnie powtarzanej relacji Emel Aykanat, kiedy nagrywała swoje partie wokalne, Baumann miał jej powiedzieć, że nie ma pieniędzy, aby jej zapłacić, ale obiecał uczciwy udział w zyskach, jeśli piosenka odniesie sukces. Kiedy numer podbijał Europę, a pieniądze zaczęły płynąć szerokim strumieniem, obietnica rzekomo poszła w niepamięć. Dziewczyna twierdzi, że Baumann nie zamierzał płacić jej dobrowolnie. Sprawa nabrała tempa dopiero gdy wokalistka podpisała kontrakt z dużą wytwórnią, czyli BMG, która zapewniła jej wsparcie prawne. W trakcie sporu strona DJ-a Bobo miała przedstawić pokwitowania za honoraria, które według Emel zostały sfałszowane. A to wszystko, aby udowodnić, że zrzekła się ona wszelkich praw do utworu w zamian za jednorazową opłatę. W 1993 roku doszło do ugody, a Emel Aykanat otrzymała sześciocyfrową kwotę w markach niemieckich jako zadośćuczynienie. Konflikt z Emel był dla Baumanna kosztowną, ale najwyraźniej cenną lekcją biznesową. Ale nie myślcie sobie, że teraz nagle stał się uczciwy. Zatrudniona do nagrania jego kolejnych wielkich hitów, była w tamtym momencie artystką niezależną, pozbawioną wsparcia dużej wytwórni. Kontrakt, który jej przedstawiono, był znacznie bardziej restrykcyjny i skutecznie neutralizował jej pozycję prawną. Mimo tych kontrowersji, machina promocyjna DJ-a Bobo nabierała rozpędu. W 1993 roku wydał swój debiutancki album Dance With Me. Kolejne single Keep On Dancing i Take Control kontynuowały pasmo sukcesów, zdobywając złote płyty w Niemczech i ugruntowując jego pozycję jako jednego z czołowych przedstawicieli gatunku Eurodance. Jego fanom wydawało się nie przeszkadzać jego nieetyczne podejście, co tylko rozochociło go do kolejnych machlojek. W 1994 roku ukazał się jego drugi album, There Is a Party, nagrany we współpracy z producentem Axelem Breitungiem. Krążek zawierał serię utworów, które stały się hitami. Kluczowym elementem brzmienia albumu był potężny soulowy głos amerykańskiej wokalistki Lori Glory. To ona zaśpiewała w największych przebojach z tego okresu, takich jak Let the Dream Come True, There Is a Party i Respect Yourself. Jej wokal stał się znakiem rozpoznawczym muzyki DJ-a Bobo, a jej twarz i nazwisko pozostawały w cieniu. Według relacji kobiety, historia jej współpracy z Baumanem to podręcznikowy przykład wyzysku w przemyśle muzycznym. Za nagranie partii wokalnych do kilku piosenek, które w niedalekiej przyszłości miały przynieść miliony, otrzymała jednorazową zapłatę w wysokości 10 tysięcy marek. Podczas finalizowania transakcji poproszono ją o podpisanie dokumentu, który, jak twierdzi, przedstawiono jej jako zwykłe pokwitowanie odbioru pieniędzy. Glory w tamtym czasie słabo znała język niemiecki, podpisała jednak papier, nie zdając sobie sprawy, że w rzeczywistości był to kontrakt, na mocy którego zrzekła się większości praw autorskich oraz roszczeń do swojego wkładu wokalnego. Prawda dotarła do niej w brutalny sposób. Oglądając kanał muzyczny MTV, zobaczyła teledysk do Let the Dream Come True. Na ekranie, do dźwięków jej własnego głosu, poruszała ustami inna kobieta, nowa partnerka życiowa i taneczna Baumana, Nancy Rench. Ten sam scenariusz powtarzał się podczas występów na żywo i na galach wręczenia nagród, gdzie Nancy, a nie Lori, odbierała gratulacje za wokalny performance. Wielokrotne próby kontaktu z managementem DJ-a Bobo były konsekwentnie ignorowane. W 2000 roku sprawa trafiła na wokandę sądu w Hanowerze. Lori Glory domagała się 17 milionów marek odszkodowania. Sąd oddalił jej pozew, a sędzia w uzasadnieniu stwierdził, że praktyka wykorzystywania wokalistów duchów i przedstawiania na scenie innej osoby jest powszechna w branży. Przez lata ta historia była znana głównie w kręgach branżowych, ale w 2024 Kobieta postanowiła opowiedzieć ją na nowo, wystawiając w Zurychu autobiograficzną sztukę teatralną zatytułowaną Last Night a DJ Took My Life. DJ Bobo i jego management nigdy publicznie nie odnieśli się do tych zarzutów, wybierając strategię całkowitego milczenia. Równolegle do tych zawodowych zawirowań w życiu prywatnym Baumanna również dochodziło do rewolucji. W 1994 roku, u szczytu popularności, jego pięcioletnie małżeństwo z Danielą Baumann zakończyło się rozwodem. Dla kobiety rozstanie zaczęło się dość słabo, bo od zadłużenia się na 30 tysięcy franków, ale ostatecznie stało się wyzwoleniem. Ta decyzja pchnęła ją do zbudowania od zera własnego odnoszącego sukcesy Imperium Fitness, opartego na sieci studiów pole dance. Niemal natychmiast po rozwodzie Baumann oficjalnie związał się z tancerką Nancy Rentsch, którą poznał rok wcześniej na festiwalu muzycznym. W tym samym czasie globalna marka DJ-a Bobo rosła w siłę. Wyruszył w swoje pierwsze duże trasy koncertowe po Azji i Ameryce Południowej, gdzie jego energetyczna muzyka spotkała się z entuzjastycznym przyjęciem. Wyznacznikiem jego statusu w Europie był fakt, że podczas trasy koncertowej w 1995 roku jako jego support wystąpił wtedy mało znany wówczas amerykański boys band, czyli Backstreet Boys. Druga połowa lat 90. to okres absolutnej dominacji DJ-a Bobo. Ugruntował swoją pozycję nie tylko jako gwiazda muzyki tanecznej, ale także jako sprawny biznesmen i twórca spektakularnych widowisk, które zredefiniowały pojęcie koncertu pop. We wrześniu 1996 roku ukazał się album World in Motion, który pobił dotychczasowe rekordy artysty. W Niemczech w ciągu zaledwie 3 tygodni dotarł do trzeciego miejsca na listach sprzedaży i pokrył się platyną, a w rodzinnej Szwajcarii zadebiutował na pierwszym miejscu, zdobywając status podwójnej platyny. Praca nad płytą była niezwykle intensywna. Jak podają źródła, na skomponowanie 31 utworów, z których wybrano te najlepsze, poświęcono w studiu 1054 godziny, nie wliczając w to czasu na pisanie tekstów. W tym samym roku spełniło się największe marzenie zawodowe Baumanna. Został zaproszony jako support na europejską część legendarnej trasy History Tour Michaela Jacksona. Wystąpił przed setkami tysięcy fanów w Pradze dla 160 tysięcy osób, w Moskwie było to 70 tysięcy i w Warszawie taka sama liczba. Było to ostatecznym potwierdzeniem jego statusu w muzycznym świecie. Równocześnie prowadził własną gigantyczną trasę World in Motion. Jego koncerty przestały być zwykłymi występami muzycznymi, a stały się multimedialnymi widowiskami łączącymi elementy musicalu, teatru i zaawansowanej techniki scenicznej. Jako support na tę trasę zaprosił kolejny wówczas jeszcze mało znany amerykański boys band NSYNC, co po raz kolejny dowiodło jego intuicji biznesowej. Kolejne utwory Magic i Level 6 Kontynuowały pasmo komercyjnych sukcesów, zdobywając platynowe i złote płyty w Szwajcarii i Niemczech. Trasy koncertowe były jeszcze bardziej ambitne. Scena do Magic Show miała 24 metry szerokości i 14 metrów głębokości oraz dodatkowo 15-metrowy wybieg, a cała konstrukcja mogła w magiczny sposób transformować się w różne scenerie. Wraz z rosnącym sukcesem nasilała się również krytyka. Coraz częściej pojawiały się głosy, że René Baumann to bardziej wyrachowany biznesmen niż rzeczywiście utalentowany artysta. Ale zamiast walczyć z tym wizerunkiem, DJ Bobo zdawał się go akceptować, a nawet świadomie pielęgnować. Nigdy nie ukrywał swoich wokalnych ograniczeń oraz przeciętności. Jego publiczna persona to uosobienie szwajcarskiego Bünzli, zwykłego, ciężko pracującego człowieka z sąsiedztwa, który doszedł do bogactwa nie dzięki wrodzonemu geniuszowi, ale dzięki wytrwałości, dyscyplinie i zmysłowi do interesów. Fani nie kochali go za to, że był najlepszym wokalistą, ale za to, że był jednym z nich, chłopakiem z małej wioski, który zrealizował swój amerykański sen, ale w szwajcarskim stylu. W tym okresie stabilizowało się także jego życie prywatne. Po 9 latach związku, 9 sierpnia 2001 roku w zamku Gitsch w Lucernie poślubił Nancy Rentsch. Ceremonia była pilnie strzeżona przed mediami, a koszt wesela szacowano na 250 tysięcy franków. Rok później, 8 października 2002 roku, na świat przyszedł ich pierwszy syn, Jamiro René. Imperium Króla Tańca miało swojego dziedzica. Początek nowego tysiąclecia przyniósł zmierzch ery Eurodance. Gatunek, który dominował w latach 90., zaczął tracić na popularności na rzecz nowych trendów w muzyce pop i dance. Dla wielu artystów z tamtego okresu oznaczało to koniec kariery. Jednak DJ Bobo, dzięki swojemu zmysłowi i zdolności do adaptacji, zdołał nie tylko utrzymać się na powierzchni, ale także odnieść jeden z największych sukcesów w swojej karierze. I to zupełnie przypadkowo. W 2002 roku wydał album Celebration, na którym uczcił dziesięciolecie swojej kariery, nagrywając nowe wersje swoich największych hitów we współpracy z innymi artystami. Prawdziwy przełom nadszedł jednak z zupełnie nieoczekiwanej strony. W 2002 roku hiszpański oddział firmy Coca-Cola zwrócił się do niego z prośbą o stworzenie piosenki do nowej kampanii reklamowej. W ciągu zaledwie 10 dni Baumann i jego zespół stworzyli utwór Chihuahua.
I can make you move. Can you feel the groove?
Prosta, wpadająca w ucho melodia w stylu mambo, połączona z absurdalnym tekstem, okazała się strzałem w dziesiątkę. Piosenka była gigantycznym hitem w Hiszpanii, A następnie, po ponownym wydaniu w 2003 roku, podbiła caluśką Europę, docierając na szczyty list przebojów we Francji i Szwajcarii oraz stając się drugim najlepiej sprzedającym się singlem na świecie w tamtym roku. W tym roku, na fali sukcesów, założył własną wytwórnię płytową Yes Music, co dało mu pełną kontrolę nad swoją muzyką i karierą. W tym okresie jego rodzina się powiększyła, bo 29 września 2006 roku na świat przyszła jego córka, Kaylee Nancy. W tym samym roku, pokazując swoją bardziej zaangażowaną społecznie stronę, został pierwszym szwajcarskim celebrytą, który objął funkcję narodowego ambasadora Światowego Programu Żywnościowego ONZ. Wydawało się, że nic nie jest w stanie zachwiać jego pozycją. Wtedy, w 2007 roku, podjął decyzję, która miała doprowadzić do jednego z największych upokorzeń w jego karierze. Postanowił reprezentować Szwajcarię w 52. konkursie piosenki Eurowizji w Helsinkach z utworem Vampires Are Alive. Wybór ten od samego początku budził kontrowersje. W Szwajcarii wybuchł skandal, gdy chrześcijańska prawicowa partia polityczna złożyła petycję podpisaną przez ponad 50 tysięcy osób, domagając się wycofania jego kandydatury. Zarzut był poważny. Twierdzono, że piosenka o wampirach promuje satanizm i może zachęcać młodzież do samobójstw. Szwajcarska telewizja publiczna odrzuciła petycję, powołując się na wolność artystycznej ekspresji, a utwór podsycany skandalem stał się hitem w kraju. Mimo krajowego zamieszania, DJ Bobo jechał do Helsinek jako jeden z faworytów bukmacherów. Oczekiwano, że jego doświadczenie i status gwiazdy z łatwością zapewnią mu awans do finału. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna. Szwajcaria zajęła odległe 20. miejsce na 28 uczestników, ponosząc spektakularną klęskę i nie kwalifikując się do finału. Reakcja Baumanna była pełna goryczy i frustracji. W wywiadzie dla niemieckiego magazynu Stern krytykował system głosowania na Eurowizji, sugerując, że jest on zdominowany przez polityczne sojusze krajów Europy Wschodniej i Południowej. Wypowiedział wówczas słynne zdanie: możesz na scenie postawić turecką flagę przez 3 minuty i to zadziała. Niezależnie od przyczyn, porażka na Eurowizji była dotkliwą plamą na jego wizerunku nieomylnego człowieka biznesu. Jednak album Vampires mimo kontrowersji odniósł komercyjny sukces, debiutując na drugim miejscu listy sprzedaży w Szwajcarii. To dowiodło, że lojalność jego fanów jest znacznie silniejsza niż opinie krytyków czy wyniki jednego konkursu. Od tamtej pory DJ Bobo konsekwentnie realizuje swój sprawdzony model biznesowy. Regularnie wydaje nowe albumy, które trafiają do wiernego grona słuchaczy, jednak prawdziwym sercem jego imperium są niesamowite trasy koncertowe.
Widowiska takie jak Evolution, zorganizowane z okazji 30-lecia kariery, to zaawansowane technologicznie spektakle, które daleko wykraczają poza ramy tradycyjnego koncertu. Wykorzystując trzy sceny, aby być bliżej publiczności, gigantyczne ekrany, zaawansowany mapping wideo, w tym na 8-metrowej głowie lwa stanowiącej centralny element scenografii, pirotechnikę i skomplikowaną choreografię, Baumann sprzedaje nie tyle muzykę, co totalne doświadczenie rozrywkowe. To właśnie te wyprzedane areny w Niemczech, Szwajcarii i Austrii stanowią główne źródło jego dochodów i pozwalają mu utrzymać status supergwiazdy niezależnie od zmieniających się trendów muzycznych. Jednak podczas gdy jego biznesowe imperium kwitnie, pewne sprawy z przeszłości pozostają nierozwiązane i co jakiś czas jak trup wychodzą z szafy, żeby o sobie przypomnieć. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście, żeby odcinki były dłuższe, to możecie wesprzeć mnie. W pierwszym przypiętym komentarzu jest link do postawienia mi na przykład kawy, bo nigdy mało energii na montowanie, pisanie i nagrywanie. <laughs> Trzymajcie się, dobrego tygodnia, na razie.